Na coraz większej ilości facebookowych kont reklamowych możemy zauważyć tajemniczą opcję, jaką jest wynik sposobności. Ja jestem Stypek i w tym krótkim filmie opowiem Ci, co to właściwie jest, jak działa wynik sposobności i czy warto się nim w ogóle sugerować. Dlatego zostaw łapkę w górę, daj suba i lecimy z tematem. Wynik sposobności jest to wskaźnik, który pokazuje, na ile Twoja kampania jest zgodna z najlepszymi rekomendacjami Mety, z ich najlepszymi wskazówkami, praktykami, zaleceniami. Wynik sposobności jest wyrażany w punktacji od zera do stu, gdzie zero to źle, a sto to bardzo dobrze. Wynik sposobności ma nam pokazać, jakie mamy możliwości poprawy kampanii według Mety, ale to nie jest wskaźnik oceny kampanii. To znaczy, jeśli wynik sposobności Twojego konta reklamowego wynosi sześćdziesiąt cztery, to nie oznacza, że Twoja kampania nie będzie działać. I w drugą stronę, to, że Twój wynik sposobności wynosi sto procent, to nie znaczy, że kampania będzie działać. Wrócimy do tego jeszcze w dalszej części tego filmu. Jak działa ten system? Rekomendacje, które są nam sugerowane, nie bazują tylko i wyłącznie na danych z naszego konta reklamowego, ale bazują również na danych z kont reklamowych, które są podobne do naszych. Bazują na danych z kont reklamowych o podobnych cechach i tu na screenie możemy zobaczyć, że ta sugestia, która została mi podpowiedziana, ta rekomendacja, czyli korzystanie z grupy odbiorców Advantage Plus może poprawić wyniki, jest używana przez sto dziewięć tysięcy firm w ciągu ostatnich trzydziestu dni i oczywiście są to firmy podobne do mojej, a raczej do firmy, którą reklamuję. Rekomendacje mają różną wagę, to znaczy jedna rekomendacja, którą zobaczysz, może dodawać dwa punkty do Twojego wyniku sposobności, ale inna może dać ich nawet osiemnaście. Z tego, co zauważyłem, to punkty są parzyście co dwa, z wyjątkiem jedynek. Hierarchia wyświetlanych wskazówek jest taka, że najpierw są wyświetlane te, które mają największą wartość punktową i tym samym największy wpływ na poprawę wyniku sposobności. Same wskazówki są spersonalizowane dla każdego konta reklamowego, to znaczy jeśli obsługujesz kilka kont reklamowych, to nawet jeśli są one z tej samej niszy, to ta sama wskazówka może mieć różną wagę na różnych kontach reklamowych. Za użycie grupy odbiorców Advantage Plus na jednym koncie reklamowym dostaniesz dwa punkty, a na innym dostaniesz tylko jeden punkt, a może cztery. Aczkolwiek jeśli mam być szczery co do tych dwóch punktów, to niezwykle często najwyższą wagę punktową, bo aż osiemnaście punktów ma rekomendacja zwiększ budżet reklamowy o sto procent. Nie wiem, dlaczego tak jest, choć się domyślam. I bardzo często występuje ona jako pierwsza i ma wagę właśnie osiemnastu punktów. I tu screeny z dwóch kont reklamowych. Możesz zobaczyć, że jest tu właśnie wspomniana przeze mnie sugestia odnośnie budżetu reklamowego, że jeśli tylko zwiększę budżet reklamowy, to dostanę aż osiemnaście punktów do mojego wyniku sposobności, a za korzystanie z grupy odbiorców Advantage Plus dostanę dwa punkty sposobności. I faktycznie możemy zauważyć, że te wskazówki są Personalizowane, bo to są dwa różne konta reklamowe i te wskazówki się różnią od siebie, plus na screenie po lewej za korzystanie z grupy odbiorców Advantage Plus mogę otrzymać dwa punkty, a na screenie po prawej tylko jeden. Jakich kategorii mogą w ogóle dotyczyć rekomendacje, które są nam wyświetlane? Po pierwsze, typ kampanii. Bardzo często widzę wskazówkę, aby utworzyć nową kampanię na generowanie kontaktów tylko przy użyciu funkcji Tailored Lead Campaign, czyli tej zautomatyzowanej formy kampanii na leady. Grupa odbiorców. Te sugestie dotyczą się modyfikacji grupy odbiorców. Zazwyczaj jest nam polecane, abyśmy użyli grupy odbiorców Advantage Plus lub abyśmy ogólnie zwiększyli rozmiar naszej grupy odbiorców. Materiały reklamowe. Będziemy bardzo często zachęcani do wrzucania filmów oraz do częstego odświeżania grafik. Dane i sygnały to będą komunikaty dotyczące tego, abyśmy poprawili mierzenie naszych danych, na przykład za pomocą A P I konwersji. Budżet i składanie ofert. Te sugestie będą dotyczyły głównie tego, abyśmy zwiększyli budżet reklamowy, no bo według Facebooka nie ma problemu, którego nie da się rozwiązać poprzez zwiększenie budżetu dwukrotnie. Błędy i ostrzeżenia to możesz znać jako komunikaty w stylu grupa odbiorców jest zbyt wąska, rozważ zwiększenie swojej grupy docelowej. Kategoria inne, czyli wszystkie komunikaty, które nie pasują do żadnego z powyższych, na przykład szybko odpowiadając na wiadomości od klientów, możesz szybko zwiększyć ich wartość. No dobra, tylko czy warto liczyć się z wynikiem sposobności w stu procentach? Czy warto robić wszystko tak, jak Facebook nam podpowiada? Oczywiście, że nie, ale pewnie już się tego domyślasz. Wysoki wynik sposobności otrzymacie wtedy, jak wszystko, absolutnie wszystko ustawicie w sposób mega automatyczny, wszędzie gdzie tylko można zaznaczycie Advantage Plus, dacie duży budżet i dużo reklam. Wtedy macie wynik sposobności na sto punktów, ale to nie daje gwarancji wyników. Lub w drugą stronę, faktycznie możesz mieć tańsze leady po zastosowaniu wszystkich wskazówek, ale co z tego, że będziesz mieć tanie leady, jak przez brak kontroli nad Twoją grupą odbiorców te kontakty będą parszywej jakości. Totalnie bez sensu. Dlatego warto od czasu do czasu zajrzeć, jakie rekomendacje są nam podsuwane. Być może niektóre z nich nawet wprowadzić, ale absolutnie nigdy nie uruchamiać wszystkiego po kolei bez większego namysłu. W dzisiejszym filmie to tyle. Serdecznie zapraszam Cię na mojego Instagrama Digital Stypek. Link znajdziesz w opisie. Dzięki za obejrzenie, zostaw suba, zostaw łapkę w górę. Napisz w komentarzu, o czym mam nagrać kolejny film. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie. Na razie.